Nawet 2000 harcerzy lub więcej przyjedzie do Zgorzelca za ponad miesiąc. W mieście odbywać się będzie zlot chorągwi dolnośląskiej.
25 maja w sobotę, a właściwie to już cały weekend, 24-25 maja, odbywał się będzie na terenie naszego miasta zlot chorągwi dolnośląskiej. Przyjadą harcerze z wszystkich, praktycznie z większości hufców Dolnego Śląska. Myślę, że liczba uczestników, kiedy Lubin mi już zapowiedział, że przyjedzie na dwa autobusy, że będą starszyzna harcerska, będzie miała nasze muzea, będzie zwiedzała Görlitz, że to będzie oscyluje około 2000 harcerzy praktycznie z całego Dolnego Śląska.
Harcerze będą się promować, zwiedzać miasto oraz integrować. To jak do tej pory największy planowany przyjazd harcerzy do miasta.
Co 2 lata spotykają się harcerze na zlocie chorągwi. Organizuje to Chorągiew Dolnośląska. Za każdym razem jest to inne miejsce do prezentacji miasta, do prezentacji osiągnięć harcerzy, do pokazania ciekawego programu, do obejrzenia ciekawych nowych miejsc przez wszystkich. No jeszcze oczywiście jest to integracja totalna, ponieważ my w planach mamy różne imprezy dla zuchów oddzielnie. Pion zuchowy będzie urzędował w naszym parku i nad Nysą. Druga część to będzie część starszyzny, tak jak mówiłem, która będzie miała wycieczkę objazdową po całym, przede wszystkim nasze miasto, później Görlitz i później Czechy. Z tego, co mi wiadomo, to już to Komenda Zuchowa zaordynowała nam Dziki Zachód i w tym klimacie będą się dzieci małe bawić. Limit na trasie zuchowej to jest 300 osób, limit na spływie kajakowym to jest 100 osób, regaty żeglarskie na przystani żeglarskiej to jest około 80 osób, a poza tym trasy, które będą przygotowane przez referaty harcerski, starszoharcerski i wędrowniczy, będą się odbywały na terenie i działania będą się odbywały na terenie naszego miasta.
Harcerze główne swoje działania mają w sobotę 25 maja, ale większość będzie tutaj cały weekend. Do ich dyspozycji będzie baza sportowa oraz zgorzeleckie restauracje.
Plan jest taki, że o 9:00 wystartuje impreza, około godziny 16:30 będzie wielki apel na skwerze, na plac, na trawnikach naprzeciwko Domu Kultury. Będzie wielki apel i będziemy kończyć mszą polową dla Dla harcerzy, do której też zapraszamy jako ciekawostkę mieszkańców, żeby zauczestniczyli w naszej mszy polowej. To jest takie zwieńczenie, później będzie ogniobranie i praktycznie cały zlot chorągwi nam się rozjedzie do domu.
Miasto w ten majowy weekend może być nieco przeciążone, zatem zgorzeleccy harcerze proszą o wyrozumiałość, a zarazem przypominają właścicielom restauracji i gastronomii, że głodnych podczas zlotu chorągwi może być więcej niż w zwykły weekend. Szczegóły dotyczące wizyty harcerzy w Zgorzelcu już wkrótce.
W niedzielę otwierają to.